Dzień dobry. Tegoroczne, a właściwie ubiegłoroczne Dni Książki Historycznej w Kielcach, które miały ambicje bycia dniami regionalnymi, w jakimś sensie będą dniami regionalnymi, ale w takim poprzednim trybie jak pierwsze i drugie z lat 2019-2020 nie odbyły się z powodów sanitarnych. Chcemy je zastąpić cyklem krótkich filmów, autorskich prezentacji książek, wydawnictw związanych z całym regionem, wydawnictw zarówno z nurtu akademickiego, jak i z nurtu takiego regionalistycznego, wydawnictw, które mają dziś bardzo zróżnicowaną formę, które rozchodzą się też w różnych środowiskach. Nie przedstawimy oczywiście wszystkich z tych książek, choć ciągle uważamy, że ukazuje się ich, a ukazują się one w bardzo różnych miejscach, różnych środowiskach, w różnych wydawnictwach ukazuje się ich może za mało. Będziemy prezentować, mam nadzieję, niedługie, niewyczerpujące, żeby Państwa zachęcić do korzystania z tych pozycji, tych książek, niedługie, kilkuminutowe prezentacje, prezentacje w rozmowie z autorami, ale przede wszystkim z naciskiem na to i z zaproszeniem autorów do krótkich zachęceń do przeczytania książek. Pozycji, których ukazało się w ubiegłym roku kilkadziesiąt. Pokażemy ich zaledwie kilkanaście. Zaczynamy od książek, które od dwóch, a właściwie jednej i z reklamą drugiej, które sam osobiście niesłychanie sobie cenię, choć nie zawsze czytam je ze spokojem. To są książki, które to są pozycje historyczne, bo takich ten nasz cykl, których liczba z biegiem czasu rośnie i chwalebnie, i które inicjowane są, w jakiejś mierze także finansowane najczęściej przez lokalne środowiska, przez gminy, przez samorządy gminne, przez starostwa, przez parafie, przez wspólnoty religijne. To wspaniały pomysł, że te książki powstają, że piszą je z reguły kompetentni historycy, korzystając nie tylko z tego, co ktoś już kiedyś napisał, ale także wykorzystując źródła, do których trzeba mieć jednak znaczne zawodowe doświadczenie. To, co jest niewątpliwie minusem tych wydawnictw, to to, że zwykle powstają one z celowych dotacji i uzyskanie tych książek, dostanie tych książek Kupienie tych książek, tu już jest w ogóle z tym trudno, jest, czy bywa często niezwykle trudne. Ich normalny kolportaż, ich pojawianie się w sprzedaży jest w większości przypadków wykluczone. Zatem informacja o tym, że te książki się pojawiają, bardzo często, i to wielka szkoda, ogranicza się do lokalnych środowisk. Dobrze, jeżeli ci, którzy są wydawcami, sponsorami, inicjatorami, zadbają jeszcze, żeby te książki znalazły odpowiedni rezonans i odbiorców wśród mieszkańców miejsca, miejscowości, parafii, gminy, regionu, w którym jakieś ważne wydarzenie zaszło, o którym książka traktuje. Z tym niestety mamy kłopot. Dzisiejszy odcinek inicjujący, powiedziałbym premierowy, poświęcimy książce o Tumlinie, a właściwie, jeśli zacytować tytuł Parafia pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa męczennika w Tumlinie, dziedzictwo kulturowe. Tytuł trochę zbyt skromny do zawartości, bo to dziedzictwo kulturowe jest wskazówką, że będzie nieco szerzej niż o samej parafii. A jeśli o parafii, to nie tylko o kościele i tej wspólnocie, ale o całym tym obszarze, dla których kiedyś słowo parafia, niegdyś słowo parafia było doskonałym określeniem całego bogactwa, często także gospodarczego, ekonomicznego jakiegoś obszaru. Zaprosiliśmy autora, współautora, ale głównego i redaktora tej książki, pana Dariusza Kalinę, kielczanom z pewnością postaci nie obcej, nie nieznanej. Chcemy chwilę o tej książce porozmawiać. Książka, która jak dziś w wielu przypadkach wydana z inicjatywy, ogromnym też staraniem, wkładem pracy redaktora i autora, staraniem z inicjatywy lokalnego środowiska, lokalnego tumlińskiego środowiska. Panie Dariuszu, a właściwie Dariuszu, bo znamy się w tym niezbyt wielkim środowisku kieleckich historyków, historyków przymiotnikowych. To kolejna z twoich książek, już nie zliczyłbym ile tych w takim nurcie dziedzictwa kulturalnego, lokalnego, powiatowego, gminnego, w tym najlepszym znaczeniu gminnego, prawda, czyli takiej małej ojczyzny. Ja przejrzałem tę książkę, nie chcę powiedzieć, że ją przeczytałem, bo to może byłoby za dużo. Nie przeczytałem jej jeszcze bardzo precyzyjnie, także dlatego, że miejscami ona jest niezwykle wymagająca, bo jest też w dużej części publikacją naukową, publikacją źródeł dotyczących kościoła i parafii, czyli obszaru przytumlińskiego, publikacją źródeł często łacińskich, tłumaczonych kompetentnie, a więc właściwie poza tymi, którzy są zainteresowani takimi źródłami, takim zgłębianiem historii jej podstaw, jej źródeł, trochę trudnych fragmentów, nieco trudnych w lekturze dla tych, którzy są tymi po prostu zwykłymi, a więc niezwykłymi mieszkańcami, zostanie przy tym określeniu parafii świętego Stanisława. Niekoniecznie wiernymi, ale mieszkańcami tego obszaru. Jeszcze jedna z tych książek, które starają się w których uczestniczysz, które w dużej mierze z własnej inicjatywy, po obywatelsku, społecznie piszesz, wydajesz, redagujesz, które starają się objąć nie tylko to, co historyka zawodowego najbardziej intryguje, ale także to, co się działo i dzieje jakby w cieniu czy w kontekście tego głównego tematu. Nie będę pytał, która to z twoich książek, nie będziemy tego liczyć, może będzie jeszcze okazja porozmawiania o tym, ale o samym Tumlinie. Dlaczego Tumlin? Miejscowość i parafii, i miejsce, i także świątynia, która dawniej mieściła się na obszarze w obrębie ogromnej kolegiackiej, katedralnej parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Kielcach, a od wielu wieków ma własną świątynię i jest wydzieloną parafią. Dlaczego Tumlin?
Dlaczego Tumlin? Proszę Państwa, <clears throat> słowo Tumlin, ja pamiętam na studiach pierwszy raz określenie tej miejscowości na spotkaniu seminarium magistranckim u pana świętej pamięci profesora Wacława Urbana, który na naszych spotkaniach co czwartek prezentował tam różne koncepcje, zajmowaliśmy się tam różnymi tematami, prezentacją również prac, postępu prac magisterskich kolegów i koleżanek z tego seminarium. A pan profesor był łaskaw czasami po prostu sypać nam, przepraszam za słowo, ze swojej przebogatej działalności, która jest wokół Kielc, wokół samego miasta Kielc, wokół jego instytucji kościelnych, miejskich, czy też w okolicy innych kościołów i miejscowości pod Kielcami. To on pierwszy użył tego słowa w mojej pamięci, w moim życiu. Słowo tum pochodzi od słowa tum, Tumlin, przepraszam, pochodzi od słowa tum, a więc kolegiata, a więc z tego kamienia, który tam wiemy, że był wydobyty, to mówią geolodzy, mówią źródła. I dopiero potem dowiedzieliśmy się tego z pracy, fantastycznej pracy pana Adamczyka, te dwie piękne książki, potężne książki, które zmieniły wszystko. Dlaczego Tumlin? Tumlin jest wymieniany przez miejscowego księdza, który jako chyba drugi, bo zaraz powiemy o tym pierwszym, jako drugi opowiedział nam krótką historię, wzbogacając o legendy, które sam wymyślił, to jest ksiądz Nawarra, wzbogacił literaturę o legendy, których nie było nigdy w tym miejscu, wzbogacił również o miejsca i przekręcając pewne rzeczy, doprowadził do tego, że Tumlin urósł na bardzo ważną informację. Zapamiętałem więc już drugą informację, że Tumlin jest ważny. Trzecią informację o Tumlinie dowiedziałem się od nieżyjącego chyba już, boję się to powiedzieć, nie odzywa się od dawna, a wtedy był już starszy, pan J. Kmieć, który napisał taką bardzo ważną książkę o przemyśle w dolinie rzeki Bobrzy, czy też Bobrzycy chyba poprawniej, która tam właśnie wymienia miejscowe rzeczy. Zdumieniem moim było, że fabryka żelaza w Tumlinie pracowała do XIX wieku, w zasadzie do I wojny światowej. Tego mi nikt nie powiedział, że przedmioty żelazne produkowane w XIX i na początku XX wieku pochodziły z trzech kuźnic podkieleckich i nikt do tej pory nie powiedział mi tego wprost. Słuchaj, gwoździe w Kielcach i podkówki do butów produkowane garczki, te słynne holenderki, takie obłe, które znacie Państwo z filmów, na płocie suszone, Produkowane były w Kuźnicy, między innymi w Tumlinie. Tumlin wreszcie po raz jako trzeci taki ważny napisał bardzo ważną pozycję książkową dla historii naszego miasta, urbanistyki i jego początków. Pan magister Czesław Hadamik napisał książkę Pierwsze wieki Kielc. Tumlin uznawany jest według właśnie tych wszystkich rzeczy za miejscowość niezwykle ważną w historii. Pierwszy też zwrócił tam na to uwagę pan Michał Rawita-Witanowski, który w 1897 po raz pierwszy chyba przyjechał bryczką ze swoim wujkiem, to jest panem Janem Gwalbarem Olszewskim, i narysował ten rysunek z okładki, jedno z najstarszych przedstawień tego kościoła wówczas, a więc on różnił się znacząco od dzisiejszej jego bryły, gdyż różni się znacząco, gdyż dzisiaj ściany pokryte są czerwonym piaskowcem, takim w charakterze dzikiego muru, więc mamy inny obraz tutaj, mamy też inną dzwonnicę. Mnóstwo innych popularnych takich publikacji mówimy o tym, że to jest ładne, że takie wartościujące zdania. Były dotychczas jeszcze dwie prace magisterskie, które nie ujrzały dotąd, no właśnie dotąd. Jedna ukazała się właśnie niedawno, to jest pani Świercz, praca magisterska u pana profesora Guldona, czyli ho, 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 prawda? To są lata chyba 71. lub jakoś tak. I tamtej, w tej pracy nie miałem jej w całości w rękach, ona jest wydrukowana, obiecana, pani Świercz mi obiecała, że mi to sprezentuje. Faktem jest to, że książka, miejscowość jest niezwykle ważna dla początków Kielc. Książka w zasadzie przypomina lodołamacz, to znaczy przełamuje kompletny brak literatury na swój temat, a interpretacje najnowsze mówią o tym, że znajdowało się tam grodzisko, czyli pierwsze Kielce. No więc ta informacja została opublikowana chyba w 2008, jak dobrze pamiętam książkę, pierwsze wydanie, tak jakoś to było. Wtedy jeszcze pracownik Czesiu Hadamik był naszym pracownikiem, zresztą w tym budynku, prawie w tym budynku Regionalnego Ośrodka Badań Dokumentacji Zabytków i to miała być dyskusja nad tym tematem, początkami Kielc. Powiem to krótko, do tej pory uwierzyłem, że przede mną piszący zajrzeli, zrobili kwerendę uczciwie, czyli zajrzeli do publikowanych i niepublikowanych rzeczy. Dlatego było moim zdumieniem, jak zobaczyłem teczkę z wszystkimi dokumentami in extenso, dokumenty oryginalne z pieczęciami dotyczące tej parafii od początku, czyli od 1599 roku. Gdy przeczytałem, najpierw zrobiłem zdjęcie, znaczy przeczytałem ten dokument z łaciny, przetłumaczyłem i ku mojemu zdumieniu była zupełnie inna treść niż ta, która publikowana jest do tej pory, choćby u księdza Wiśniewskiego, czy gdziekolwiek indziej, czy u księdza Nawarry.
Dlaczego to takie ważne? Występują tam nazwiska Kielczan, występują nazwiska górników, których do tej pory nie umiemy nawet przeczytać, więc Kacia, a nie Kaci, nie odmieniamy tego słowa. Rodzina Kaciu zostawiła po sobie obiekty, których nie zdajemy sobie sprawy z ich istnienia. Książka w zasadzie przypomina lodołamacz, to znaczy przełamuje kompletny brak literatury na swój temat, a interpretacje najnowsze mówią o tym, że znajdowało się tam grodzisko, czyli pierwsze Kielce. No więc ta informacja została opublikowana chyba w 2008, jak dobrze pamiętam książkę, pierwsze wydanie, tak jakoś to było. Wtedy jeszcze pracownik Czesiu Hadamiek był naszym pracownikiem, zresztą w tym budynku, prawie w tym budynku Regionalnego Ośrodka Badań Dokumentacji Zabytków i to miała być dyskusja nad tym tematem, początkami Kielc.
Darku, bo to jest temat oczywiście pasjonujący nas wszystkich, na ile jest w tej tezie Czesława Hadamika takiej dającej się uzasadnić, wykorzystać naukowe hipotezy o pierwszej kasztelanii, nawet kieleckiej w Tumlinie, prawda, o tym ogrodowym ważnym znaczeniu Tumlina, który później przejęły Kielce. To jedno, nie rozstrzygniemy tego dzisiaj. Jest o tym w tej książce, jest także
Troszkę. Mhm.
troszkę polemiki. Pojawiają się tu też nazwiska, które dla Kielc także mają, dla kolegiaty, dla historii Kielc mają ogromne znaczenia, które są zapomniane i one nigdy nie będą pierwszorzędnymi w naszej historii, bo tych nazwisk jest oczywiście wiele. Jest ten, który dla Tumlina miał ogromne znaczenie, kanonik kielecki, ksiądz Maciej Obłomkiewicz, choć jak wiem, jesteś zwolennikiem pisowni nie do wypowiedzenia po polsku, Obłomkiewicz.
Tak.
To trudno sobie...
Jego tata nazywa się Obłąk.
Tak. Jest o kanoniku Pancerze, czy Pacerym, Paceriusie, prawda?
Właśnie, nie wiem jak się to czyta.
Co też skomplikowane. Jest jeszcze o kilku innych niezwykle interesujących rzeczach.
Przyjaciel.
Jest o historii parafii, nie zawsze takiej, powiedziałbym, świetlistej w tym znaczeniu, że była to parafia, która miała swoje i kościół, który miał swoje gorsze momenty. Jest o historii miejscowości, jest o historii okolicy, jest o tym, co się tam zachowało, w sensie właśnie tego dziedzictwa kulturowego, nie tylko opowiadanego, nie tylko rozczytywanego, opisywanego, także materialnego, o grodzisku, o wałach. Niektórzy pamiętają to miejsce z zupełnie innej historycznej strony, jako miejsce, gdzie można było poskakać ze skoczni narciarskiej.
Z Grodziska.
Tak, z grodziska. Miejsce, które także archeologicznie zaczęło być przebadywane, choć eksplorowane, choć być może nie jest jeszcze przed tą eksploracją nowocześniejszymi metodami współczesnymi, interpretacją archeologiczną, trochę przyszłości. O tym wszystkim jest w tej książce. O miejscu, które my wszyscy przyswajamy, wiemy, Tumlin w pobliżu, ale kiedy przychodzi do głębszej wiedzy, to rzeczywiście nikt do tej pory jej tak nie zebrał, jak starałeś się w kilku artykułach, bo książka nie ma spójnego charakteru, składa się z kilku rozdziałów, każdy poprzedzony nazwiskiem autora, w większości te historyczne są twojego autorstwa, ale ona ma też w sobie drugą część, mniejszą, poświęconą już współczesności, czyli temu, co ludzie jeszcze pamiętają, co żyją, o czym żyją.
Nie ma.
Ma tekst o oddziału historyczny o losach oddziału partyzanckiego Gryf. Ma tekst już zupełnie, zupełnie zaskakujący z historii samej parafii, napisany przez księdza doktora Tomasza Gocela o tym, co działo się w parafii w ciągu niemalże ostatnich 20 paru czy 30 lat. A zatem to, co jest też wykaz proboszczów tumlińskich, zatem można by powiedzieć, że to jest taka książka, którą gdzie byśmy nie otworzyli i jakkolwiek nie bylibyśmy przygotowani do jej lektury, to zawsze możemy trafić na coś ciekawego. Historyk, nawet historyk nowożytnik, a nawet może i mediewista, zerknie w te świetnie tłumaczone źródła. Tłumaczył ksiądz Gacia?
Tak, fragmenty.
Fragmenty.
Fragmenty również ja i fragmenty pan przysiężnik sądowy z Krakowa. Żeby nie było wątpliwości, że moja lekcja łaciny jest odpowiednia, pozwoliłem sobie zaskoczyć czytelników, że moja lekcja jest nie taka najgorsza w stosunku do innych tłumaczeń i wyszło to chyba dobrze.
A zatem swoiste monumenta historii Tumliniense, Tumliniensisto, to już tak, ja też uczyłem się łaciny na studiach, ale absolutnie nie jestem żadnym łacinnikiem.
Tak, tu trudno niektóre miejscowości po łacinie odczytać ich odmianę.
Tak, trudno odmienić. Słowem, ci, którzy szukają takich rzeczywiście źródłowych informacji do tej pory nieupowszechnionych, no mogą to znaleźć. Ci, którzy szukają czegoś o popularniejszej takiej syntetycznej historii miejsca, w którym żyją, czy z którego się wywodzą, znajdą, bo jest też na zakończenie tej części historycznej dominującej. Takie podsumowanie, prawda? Taki.
Ale wejdę jeszcze tutaj, żeby pozwolę sobie dorzucić jedną informację. Tu podczas tej kwerendy znalazłem kronikę pisaną przez pierwszych proboszczów aż do 1668 roku, inną już ręką. I to są kroniki napisane też z informacjami z naszego miasta. Tumlin i Kielce to jakby syn i ojciec, gdzie pewne wydarzenia w Kielcach, łącznie nawet z wyposażeniem z Kielc, znalazły miejsce w tym miejscu. Wchodząc do kościoła znajdujemy po prawej ręce postać modlącej się postaci w kapeluszu, interpretowanej pod spodem wyraźnie słowem kardynał fundator, domyślamy się fundator tego kościoła.
A jest to moim zdaniem, i mam na to nawet dokument, jest to postać żony Stanisława Czechowskiego z kościoła Świętej Trójcy w Kielcach, przeniesioną przez księdza Fuchla, nie wiem, jak to się czyta.
Choć w podpisie mamy nazwisko Radziwiłła.
Tak, tylko że czcionka wykuta została w wieku XIX przy końcu przez jednego z zachowanym rachunkiem. I teraz mężczyzna klęczący przed krucyfiksem z podpisem właśnie, że mamy tu do czynienia z fundatorem, kardynałem z 1599 roku. Dowiadujemy się, że jest to o wiele starsze, tam jest kilkadziesiąt lat i pochodzi z kielskiego kościoła, z kaplicy, nieistniejącej kaplicy Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny w Kielcach.
Darku, no musimy zdążyć, żeby utrzymać się w pewnej formule, którą zapowiedzieliśmy, musimy już dążyć do końca. Mógłbym powiedzieć tak, Tumlin ciągle niesłychanie intrygująca miejscowość, blisko Kielc, ale w ogóle miejsce, które warto zwiedzić, ponieważ pogoda taka jeszcze nie wycieczkowa, dobrze byłoby zacząć od lektury książki Parafia pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa i męczennika w Tumlinie, dziedzictwo kulturowe, którego autora gościliśmy. Tyle, że jeśli możesz nam pomóc, gdzie tę książkę można kupić, dostać, skorzystać?
Kupić, dostać. No nigdzie, no bo właśnie to, co powiedziałeś na początku, mamy pewien problem. Problem nie tylko z kupnem, ale też z informacją, że książka jakakolwiek w Kielcach, o Kielcach, dla Kielc została wydana. Takich rzeczy w Kielcach mamy więcej. Nie ma też dyskusji. Ta dzisiejsze nasze spotkanie, ta seria, którą, jak mówisz, się zaczyna dzisiaj, jest fantastyczna dla mnie rzecz, bo to samo powiedział Czesiu Hadamik, że oczekuje dyskusji. Ja się do dyskusji przygotowałem i znalazłem Grodzisko Kieleckie. Ono jest zupełnie w innym miejscu i nazywa się Kielce. On interpretuje Grodzisko w Tumlinie jako Grodzisko Kielce, nie mając żadnych, żadnych źródeł archeologicznych, źródłowych i nie zrobił tych dokumentów.
Darku, to w sprawie Grodzisk Kielce zaczekamy do następnej publikacji.
Tak, są następne.
Proszę Państwa, <laughs> na koniec chciałbym jeszcze z tego cyklu, o którym mówiłem, może nie tyle zareklamować, bo nie potrzebuję reklamy, jedną z wielu książek, przy których pan Dariusz Kalina współpracował, czy pracował, opracowywał Dwory i pałace powiatu włoszczowskiego, gmina Krasocin. Temat mi o tyle bliski, że zawodowo interesuję się architekturą, historią sztuki. To książka mnie bardzo poruszyła, rozgrzała. Miałbym pewne, także chętnie wziąłbym udział w dyskusji na temat książki. Ale jest ona fascynująca, wyposażona w ogromną liczbę starych dokumentów tłumaczonych, podanych in extenso starym językiem staropolskim. Ogromna wiedza i znowu trochę szerzej, czy wbrew temu tytułowi, nie tylko o dworach i pałacach, ale w ogóle o wszystkim, co w gminie Krasocin z pewnego punktu widzenia jest najcenniejszą częścią dziedzictwa kulturowego. Bardzo dziękuję. Dziękuję panu Dariuszowi Kalinie za spotkanie I namawiam do poszukiwania tych książek.
Dziękuję.
Muszę powiedzieć, że ten egzemplarz dostaliśmy dzięki uprzejmości wójta gminy Krasocin i chyba też nie jest on wcale łatwo dostępny.
Tak, akurat można ją kupić w bibliotece w tej gminie. Można zadzwonić i tą książkę chyba jeszcze można kupić.
Proszę jechać do Krasocina, ale lepiej jechać do Krasocina.
Nie, można telefonicznie.
Wiatrak już funkcjonuje, wiatrak Feliksa Raka.
Funkcjonuje.
Zapraszamy, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.